Cześć, z tej strony trener Łukasz Choiński, a w tym filmie zrobimy sobie tabatę góry ciała. Zapraszam. Przechodzimy do takiego klęku podpartego. Chowamy głowę, rozluźniamy barki i znowu chowasz głowę, rozluźniasz barki. W ten sposób spokojnie sobie górę ciała do tego treningu rozgrzejemy. Super. Jeszcze, jeszcze. Ok, zejdź teraz do tyłu, wypchnij mocno pupę w tył, przejdź do przodu i znowu do tyłu. Tak jest. I przód. Tył, przód. Zostań sobie w tym pełnym podporze i teraz robimy te duże koła takie rękoma, żeby rozgrzać trochę barki do tej naszej pracy. Jedna ręka, druga ręka. Spokojnie. I znowu chowasz głowę, wypychasz plecy, rozluźniasz. Tak jest. Chowasz głowę, rozluźniasz. Spokojnie w ten sposób. Super. Jeszcze, jeszcze. I znowu siadamy do tyłu, wyciągnij się daleko i przejdź do przodu. I znowu wyciągasz się, przechodzisz do przodu. Tak jest. Zatrzymaj się w podporze i robimy duże koła. Raz jedna, raz druga ręka. Ok. Siadamy sobie z tyłu na piętach. Weźcie, złapcie sobie ręce razem i rozgrzewamy nadgarstki, takie kółeczka nadgarstkami sobie robimy, żeby te nadgarstki porządnie rozgrzać. No i co? Przygotowujemy nasze stanowisko. Czas do pierwszej rundy. Ustaw sobie ręce na szerokość barków, patrz przed siebie i będziemy schodzić głową daleko w przód. Uwaga, go. Dół i góra, tak? I znowu schodzisz do dołu i wypychasz się w górę. Tak jakbyśmy chcieli dotknąć nosem coś, co jest daleko przed nami. Także wypychaj się rzeczywiście daleko przed siebie. Zobacz, że łokcie są ustawione blisko ciała, czyli ręce idą wzdłuż ciała, nie idą na boki. Ok. I odpoczywamy. I teraz słuchajcie, kładziemy się na brzuchu. Zostajemy na tym brzuchu, ręce pójdą do przodu i będziemy pływali. Uwaga, go. Patrzysz w podłogę i płyniesz. Tak, czyli w ten sposób sobie pływasz. Patrz w podłogę, możesz sobie nawet położyć czoło na macie i rzeczywiście na tej macie leżeć. Oddychaj i płyniemy. Przez dwadzieścia sekund w ten sposób staramy się płynąć. Jeszcze, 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 jeszcze. Ok. No i co? Już znacie ćwiczenia. Teraz się podnosimy i robimy na przemian. Raz jedno, raz drugie. Czyli wracamy do pompki. Patrzysz przed siebie i go. Dół i góra. I znowu dół, góra. Tak jest. Oddychaj. Jeżeli chcesz, możesz sobie to przyspieszyć. Im szybciej to zrobisz, tym zrobisz więcej pompek w ciągu tych dwudziestu sekund, a tym samym bardziej się pomęczysz. Także tym też możemy regulować poziom trudności właśnie tą szybkością wykonywania tego ćwiczenia. I znowu się kładziemy na brzuchu, nogi do tyłu, ręce do przodu, podnosisz nogi, podnosisz ręce i płyniemy. Tak jest. Taki krótki ruch, oddychasz spokojnie i płyniesz. Staraj się cały czas tu oddychać. Tu się trochę trudniej oddycha, bo leżymy na brzuchu, ale damy radę. Także walczymy, walczymy. Go, go, go. Tak jest. Ok. Łapiemy oddech i znowu połowa rundy. Jeszcze dwie minuty do końca rundy. Wracamy do pompki wąskiej. I uwaga, uwaga, go. Nisko i góra. I to samo, jeżeli masz słabe ręce, nie schodź tak nisko. Ugnij sobie ręce tylko troszkę i wy, wyprostujesz ręce w łokciach, tak? Czyli im niżej schodzisz, tym jest trudniej, także dostosuj to do swoich możliwości. No i schodzimy nisko i wypychamy się. Tak jest. Także też te pompki dostosuj do twojego poziomu zaawansowania. Kładziemy się znowu, ręce do przodu. Uwaga, uwaga, patrzysz w podłogę, podnosisz nogi, podnosisz ręce i płyniesz. Tak jest, oddychaj. Płyniemy chwilę. dwadzieścia sekund takiego pływania. Jeszcze, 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 jeszcze. Super. Ostatnie sekundy. Ok. Odpychamy się, przechodzimy znowu do pompki. No i ostatni taki zestaw pompki z pływaniem musimy zrobić, żeby zakończyć tą rundę. Go. Dół i góra. Dół i góra. Mhm. Jeszcze, jeszcze, walczymy. Nie poddajemy się. Super. Oddychaj. Tak jest. Ok. No i zostało nam pływanie, czyli kładziemy się znowu na brzuchu, ręce idą do przodu i podnosimy nogi, napinamy pośladki, ręce w górę i płyniemy. dwadzieścia sekund i za chwilę będziemy odpoczywali. Tak jest, krótki ruch. Płyń, płyń, płyń. Nie dawaj za wygraną. Super. Jeszcze chwila. Zaciskamy zęby, walczymy do końca. Ok. Oddychamy, odpoczywamy. Runda pierwsza zaliczona. Super.
Czas na rundę numer dwa. I rundę numer dwa zaczniemy sobie od szerokiej pompki. Także ręce są szeroko i idziemy. Dół, popatrz, dotykam barku. Dół, bark. Tak naprzemiennie dotykam barków i teraz to jest szeroka pompka, czyli teraz łokcie rozchodzą się na boki. Dłonie mam ustawione szerzej niż barki i w ten sposób sobie schodzę. I ta sama zasada, im niżej schodzisz, tym jest trudniej, także dostosuj znowu to do swoich możliwości. Tak jest. Teraz kładziemy się znowu na brzuchu. Będę podnosił znowu nogi, napinając pośladki. Ręce pójdą w przód. Patrzę w podłogę i ściągam teraz łopatki. Tak, czyli ściągam mocno łopatki, żeby góra pleców popracowała. Patrz w dół, oddychaj, mocno ściągasz. Nogi są uniesione, pośladki są napięte i staramy się to zrobić. Go. Ściągasz, prostujesz, ściągasz mocno, prostujesz. Tak jest. Ok. I co? Czas na pompkę. Odpychasz się powoli. Szeroka pompka, czyli znowu ręce szerzej niż barki, łokcie na boki. Go. Hop. Dotykasz. Tak jest. Dół, dotknij. Super. Jeszcze, jeszcze. Całe dwadzieścia sekund tych pompek. Głębokość schodzenia dostosuj do swoich możliwości. No i próbuj to zrobić. Ok, i już. Kładziemy się znowu. Tak, jest całe ciało w jednej linii. I znowu będziemy mocno ściągać łopatki, także skup się na tym, żeby poczuć, że góra pleców jest zaangażowana do tego ćwiczenia. Go. Tył, przód, znowu tył daleko, przód. Tak jest. Patrz w podłogę i to samo. Możesz sobie położyć nawet czoło na macie i mocno ściągasz. Super. Tył, przód, znowu tył, przód. Tak jest. Ok. Powoli wstajemy. No i jeszcze kilka razy musimy to zrobić. Jak tam ręce? Czujemy? Pracuje góra ciała? To go. Pompka. Dotknij. Tak jest. Dotykasz. Aha.
Super. Cały czas w ten sposób. Raz jednego barku dotykamy, raz drugiego. Ok, i znowu się kładziemy. Także zobaczcie, jak fajnie. Raz leżymy, raz pompujemy. Podnieś nogi, ręce i ściągamy. Tył, przód. Tak? Wydech i wdech. I wdech. Cały czas oddychasz. Patrz w tą podłogę, ściągaj mocno ręce. Super. Jeszcze, jeszcze. Mocno, mocno. Mamy to. Walczymy jeszcze chwilę. Ok. I znowu odpychamy się, przechodzimy do klęku podpartego. No i raz pompki, raz te ściąganie łopatek i będziemy znowu odpoczywać. Uwaga, go. Pompka, dotykam. Pompka, dotykam. Kto może, schodzi nisko. Tak jest. Dół i dotykasz. Super. Ok. No i na koniec rundy znowu się kładziemy na brzuchu. Przygotowujemy się do ściągania łopatek. Oddychamy, podnieś nogi, napnij pupę, ręce w przód i go. Ściągamy. Tył i przód. Tył i przód. Tak jest. Jeszcze, jeszcze. Mhm. Mocno ściągasz. Poczuj, jak góra pleców pracuje. Ok. Odpoczywamy. Runda zaliczona.
Czas na kolejną rundę. Porobimy pająka, czyli ręce idą w tył. Wypchnij mocno biodra w górę i będziemy dotykać na przemian prawą ręką lewej nogi i odwrotnie, tak? Hop, dotykam. Dotykam, tak jest. Barki są opuszczone i próbujesz tego pająka właśnie w ten sposób sobie zrobić. Jak chcesz, możesz sobie też przyspieszyć, żeby zrobić więcej tych powtórzeń w ciągu tych dwudziestu sekund. No i walczymy. Super. Okej. Teraz po pająku schodzę znowu do leżenia na brzuchu. Znowu się ustawię. I teraz słuchajcie, będę podnosił nogi, ręce pójdą do tyłu, odwracam kciuki w górę i nie ruszam się. Zostaję w takim, takiej pozycji Supermana. Patrzę w podłogę, tu wyobrażam sobie, że ktoś mnie ciągnie za ręce w tył. Barki są opuszczone, pupa napięta, plecy napięte i oddychamy. Jeszcze, jeszcze. Także tu mamy bez ruchu ćwiczenie, tak? I znowu przechodzisz do siadu najpierw, bo czas na pająka, tak? Czyli znowu ręce z tyłu, podnosisz pupę i go. Dotykasz raz jednej nogi, raz drugiej. Jakby było za ciężko pracować i nogami, i rękoma, to możesz sobie włączyć na przykład same nogi i robić tego pająka w ten sposób. Dopiero jak taki ci wychodzi, to spróbuj włączyć ręce po skosie. Mhm, okej. I znowu kładziemy się na brzuchu powoli. Tak jest. Patrzysz podłogę, podnosisz nogi, ręce w tył, odkręcasz kciuki do sufitu i się lekko podnosisz. Patrz w podłogę. Na tyle wysoko się podnieść, żeby poczuć, że plecy są napięte. Jak nie czujesz, podnieś się jeszcze troszeczkę wyżej. Podnieś nogi, napnij pośladki, oddychaj i wytrzymaj w tej pozycji chwilę. Ok. I znowu odpychamy się. No i już wszystko wiecie. Teraz jeszcze kilka razy trzeba to zrobić, żeby zakończyć rundę. Uwaga. Podnoszę i go. Raz, dwa. Tak jest. Super. Oddychaj i walczymy z tym pająkiem. Aha. Okej. I znowu przechodzimy do leżenia. To ćwiczenie jest fajne, bo się nie trzeba ruszać, co nie znaczy, że się nie męczymy. Podnieś nogi, ręce do tyłu, kciuki do sufitu i idziesz lekko w górę. Patrzysz podłogę, trzymasz tą pozycję, oddychasz. Tak jest. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Całe dwadzieścia sekund w bezruchu, ale oddychając, słuchajcie. Także oddychamy cały czas.
Dobra. I ostatni taki zestaw nam został, czyli raz pająk, raz Spiderman, jak go nazwaliśmy. I będziemy odpoczywać. Uwaga, pupa wysoko i go. Raz, dwa, tak jest, raz, dwa, super. Jeszcze, jeszcze. Mhm. Ok, siadamy, odwracamy się znowu. No i ostatni raz, ostatnie dwadzieścia sekund. Zostajemy, podnosisz nogi, ręce i go. Patrzysz podłogę, mocno poczuj plecy, oddychaj, zatrzymaj się w tej pozycji i wytrzymujemy całe dwadzieścia sekund, ostatnie dwadzieścia sekund w tej rundzie. Także damy radę. Jeszcze chwila. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Okej. Kładziemy się. Runda zaliczona. Super. Teraz czas na rozciąganie. Także przejdź sobie do klęku podpartego. Schowaj głowę, wypchnij mocno plecy, taki koci grzbiet zrób. Rozluźnij. I jeszcze raz, tak? Chowasz głowę, wypychasz mocno. Rozluźniasz. Usiądź pupą w kierunku pięt, palcami się wyciągnij jak najdalej. Chwilę zostań w tej pozycji. Wyobraź sobie, że ktoś cię ciągnie za ręce, także tak się wydłużamy na podłodze. W międzyczasie uspokajając oddech cały czas. I jedna ręka idzie tu pod spodem. Czujemy, jak bark się rozciąga. Ok. I to samo druga ręka, czyli w drugą stronę. Super. Teraz ręka idzie bliżej kolana, a ta idzie do przodu i na ukos. Cały bok ciała rozciągamy. I też przytrzymaj na chwilę. To samo w drugą stronę. Super. Usiądź sobie na piętach teraz. Rozluźnij barki. Rozluźnij nadgarstki. Złap ręce z tyłu, otwórz klatkę piersiową, pociągnij mocno w dół. Przytrzymaj chwilę. Cały czas już spokojnie oddychasz. Tak jest. Złap teraz za łokieć. Pociągnij w tył, żeby rozciągnąć triceps. Tutaj tył ramienia. Jedna ręka. Druga ręka teraz. Tak też łapiesz, ciągniesz w tył.
Ok, rozluźniamy barki, rozluźniamy nadgarstki. Jeszcze jedną rękę daj do przodu, daj ją teraz do boku, żeby też bark rozciągnąć jeszcze przez chwilę. I to samo w drugą stronę, do boku, przytrzymaj. No i na koniec dwa wdechy, jeden wydech i ostatni wdech, wydech. I nasz trening zaliczony. Brawo! No i już, tabata góry ciała zakończona sukcesem. Mam nadzieję, że czujesz, jak tu wszystko mocno popracowało. Napisz mi w komentarzu poniżej, które ćwiczenie było dla Ciebie największym wyzwaniem. A jeśli trening Ci się podobał, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał na YouTubie, kliknij dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych treningach. No i co? Ćwiczymy dalej razem. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia.